Wczoraj grałem w turnieju szachów szybkich, zgłoszony do FIDE w Lubartowie, poszło mi całkiem nieźle, a dzisiaj mam urodziny i z tej okazji mam mały prezencik dla Was, ale też dla mnie, mianowicie w moim sklepie z kursami szachowymi zniżka dwadzieścia siedem procent z kodem e, urodziny dwadzieścia siedem, e, bo tyle lat mam, rocznik dziewięć siedem. E, kurczę, powiem Wam, że pierwszy turniej od dawna, z którego jestem naprawdę zadowolony. Miałem czwarty numer startowy i skończyłem na czwartym miejscu. Jako jedyny zawodnik w turnieju za-, zatrzymałem mistrza międzynarodowego Krystiana Kuźmicza. No chłop po, porozstawiał wszystkich po kątach, ale mi się udało remisik wyrwać. No w szóstej rundzie. W szóstej rundzie miałem remisową wieżówkę z juniorem ode mnie z klubu. No i nie chciałem się zgodzić na remis, chciałem grać na wygraną. No i słuchajcie, tak poleciałem królem, że podwaliłem mata w jeden <laughs> i, i przerżnąłem, ale poza tą partią naprawdę grało mi się bardzo dobrze. Naprawdę ciekawe partie miałem, wszystko układało mi się świetnie, bez jakichś głupot, nawet kilka no, mega ładnych kombinacji przeprowadziłem. No bardzo jestem z siebie zadowolony. I jeszcze no w Lubartowie to zawsze organizacja fajna, atmosfera fajna, zawsze pierogi są dla każdego uczestnika na obiad, nagrody kurde świetne, no ja za czwarte miejsce tysiaka zgarnąłem. A więc jak na jednodniowy turniej szachów szybkich naprawdę klasa. Dobra, więc dla tych, którzy nie są zaznajomieni z moim sklepem, pokażę, co i jak tutaj działa, więc oczywiście kursów jest cała masa, od takich przydatnych dla każdego algorytmy myślenia, jak liczyć warianty, jak realizować przewagę, jak planować, ocena pozycji i planowanie bardziej pod szachy klasyczne, na blicu się tego nie zastosuje. Oczywiście pełne repertuary debiutowe mam, przeciwko E cztery mój osławiony kurs przyspieszonego smoka, już chyba z sześćset czy siedemset osób ten kurs kupiło, mój pierwszy kurs, tak jak widzicie tutaj większość tych kursów to jeszcze jako F M wypuszczałem, więc można te kursy kupować pojedynczo dla białego E cztery, dla białego D cztery, można też kupić sobie całe pakiety tych kursów, można kupić nawet wszystkie kursy, jakie kiedykolwiek wypuściłem. No, wbrew pozorom schodzi, schodzi ten pakiet. No, kilkanaście osób się na to zdecydowało, za co jestem mega wdzięczny. Cały czas też można kupić członkostwo Cebularza na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Średnio się na tym etapie opłaca, no bo zostało już półtora miesiąca, ale każdy, kto się zapisuje do Cebularza, no to zgarnia cebularzowy repertuar debiutowy, bardzo fajny kursik dla początkujących, taki repertuar debiutowy w telegraficznym skrócie, bo w osiem godzin tutaj przedstawiam co i jak, więc też cały czas można można sobie zakupić, choć za chwilę też ruszy już, uruchomimy już zapisy na kolejny rok. Jeżeli chodzi o sposób działania, prosta sprawa, no klikasz, dodaj do koszyka i albo buszujesz sobie w tym sklepie dalej, albo przechodzisz do koszyka. Możesz tych kursów kupić ile chcesz. Tutaj urodziny dwadzieścia siedem, urodziny dwadzieścia siedem, kupon wpisujesz, no i tak jak widzisz, podlicza tutaj sklep Twoją zniżkę. No nie ukrywam, że w tym roku przewaliłem dużo kasy na głupoty, jak turniej na tysiąc osób, także przydałby się taki zastrzyk pod koniec roku, a przy okazji możesz sobie fajne kursiki pozgarniać. Wpisujesz imię, nazwisko, adres e-mail, na tego maila dostaniesz dane logowania do mojej platformy, na której możesz przerabiać sobie materiały z kursu. Są też pliki P G N, czyli spisane ruchy do pobrania. Jeżeli już masz konto na mojej platformie, to automatycznie ten kurs zostanie przypisany do Twojego konta. Płacić można PayPalem, można Blikiem. Jak chcesz Blikiem, to klikasz tutaj przelewy dwadzieścia cztery, przelewem, kartą, czym tam chcesz, można płacić. Ten kod zniżkowy jest do końca dzisiejszego dnia, więc dwudziesta trzecia pięćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt dziewięć się wyłącza, także teraz albo nigdy. Tutaj klikasz, że akceptujesz regulamin, klikasz kupuję i płacę i tam płacisz oczywiście i gotowe. W razie jakichś problemów technicznych na maila oczywiście pisz śmiało. Możesz też zaznaczyć, że chcesz wydać opinię na temat kursu. To działa w prosty sposób. Po, po pewnym czasie przyjdzie Ci mail z prośbą o wystawienie opinii. Możesz wystawiać, możesz nie wystawiać, to jest prosta sprawa, ponieważ albo dajesz po prostu same gwiazdki, albo możesz rozpisać się, jeżeli, jeżeli masz taką potrzebę do wyboru, do koloru i po prostu te opinie później na stronie są dostępne, więc tutaj wszystkie te opinie no to są uczciwe, bo wiadomo, że dany użytkownik faktycznie ten kursik sobie zakupił. Więc co ja bym Ci rekomendował? Praktycznie każdemu jestem w stanie zarekomendować tą sekcję algorytmy myślenia. Przede wszystkim liczenie wariantów. Liczenie wariantów to kuleje na tych niższych poziomach. W ogóle zawodnicy nie mają pojęcia, jak się do tego zabrać, jak się zabrać do treningu liczenia wariantów i tak dalej, więc tutaj to masz omówione. No i oczywiście kursy debiutowe. Jeżeli grasz białymi E cztery, Nie wiem, powiedzmy, masz jakiś giga problem z obroną sycylijską, no to możesz atak Grand Prix sobie kupić, będziesz miał debiut przeciwko obronie sycylijskiej, albo możesz się do cebularza zapisać, wtedy tam w pakiecie, w tym cebularzowym repertuarze debiutowym też dostaniesz kurs przeciwko obronie sycylijskiej. No i tona oczywiście innych fajnych wariancików. No i wiadomo, mój najsławniejszy kurs właśnie przyspieszonego smoka, no to jest perełka po prostu. Kurczę, aż muszę sprawdzić, ile, ile już tego zakupiliście. Jak ostatnio sprawdzałem, jak ostatnio sprawdzałem, to było coś ponad pięćset, z tego co pamiętam, ale dawno nie sprawdzałem. Na szybko sobie kliknę. Kurs przyspieszonego smoka, uczestnicy. To cholera, co? Ty, tysiąc sto czterdzieści jeden osób. Nie, no to... Dobra, to albo to jest jakiś błąd w sklepie, albo faktycznie dawno nie sprawdzałem. tysiąc sto czterdzieści jeden osób kurs smoka wykupił. Znaczy, kurczę, no miesiąc w miesiąc są dwa produkty, które się najlepiej sprzedają w moim sklepie. Jest to kurs przyspieszonego smoka i członkostwo cebularza Lublin. Ale kurde, za tysiąc sto osób, to przyznam szczerze, w szoku jestem, dawno musiałem tego nie sprawdzać. tysiąc sto czterdzieści jeden osób, faktycznie. No dobra, kurde, nieźle. E, <laughs> no, przyspieszony smok, e, przyspieszony smok, naprawdę e, perła w mojej koronie. E, no dobra, także cóż, e, mam nadzieję, że e, skorzystasz z oferty, no i widzimy się w kolejnych odcinkach. Także papa widzowie, linki oczywiście w podwieszonym komentarzu.